Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na drugim spotkaniu z muzyką klasyczną. Dziś chciałabym zaprezentować Państwu utwór wyjątkowy. Utwór, który myślę, że wpisuje się również w dzisiejszy dzień. Kiedyś polonez, bo o tym gatunku chciałabym dzisiaj powiedzieć, pokrzepiał serca Polaków, nawoływał ich do, do nadziei, do pewnej walki o swoje wartości. I rzeczywiście Fryderyk Chopin skomponował wiele polonezów. Wszystkie są uwielbiane przez publiczność, a jeden jest wyjątkowy, bowiem składa się on z dwóch utworów właściwie w jednym. Andante Spianato i Wielki Polonez Es-dur, op. dwudziesty drugi, o którym chciałabym dzisiaj Państwu powiedzieć i chciałabym Państwu ten utwór również wykonać. To utwór, o którym Chopin pisał do swojego przyjaciela Tytusa, w takim już utarło się, może pełnym humoru liście, że właśnie napisałem polonez z orkiestrą, ale dopiero się cznie. Mam już czątek, ale początku jeszcze nie mam. Dlatego, że rzeczywiście Fryderyk Chopin najpierw napisał poloneza, natomiast później dopisał poprzedzający go, poprzedzającą go część wolną, czyli Andante Spianato. Polonez rozpoczął, rozpoczął pracę nad polonezem w tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu. Opublikowana i zakończona praca została w roku tysiąc osiemset trzydziestym szóstym. I właściwie tutaj chciałabym Państwu zaprezentować kilka takich fragmentów, żeby w ogóle wyjaśnić. Andante spianato. Andante to określenie tempa. Powolne, w takim tempie kroków. Ja zawsze tak sobie myślałam, że swobodny chód to jest odpowiednie tempo dla, dla tego określenia tempa. Natomiast określenie spianato wskazuje na, na taki bardzo spokojny charakter, właściwie kołysanki. Ta część jest taka nokturnowa. Chopin napisał też określenie tranquillo, które oznacza właśnie spokojnie. To jest, to jest taki utwór, który właściwie miesza się jawa ze snem. Wielu interpretatorów pisało o tym, że nawiązuje jakby atmosfera tego utworu do jakiejś spokojnej tafli jeziora, do jakichś takich marzeń sennych, do wielkiego spokoju. Tutaj nie ma żadnego wzburzenia, jest piękna linia melodyczna w ręce prawej e, oraz w ręce lewej płynny akompaniament, który po prostu się wije i, i wprowadza nas w taki stan e, medytacji, kontemplacji, wielkiego spokoju.
U Chopina, co najważniejsze i najtrudniejsze, to wykonywanie jego muzyki w sposób prosty i naturalny, czyli semplice, używając określeń muzycznych czy włoskich. Ale rzeczywiście to jest taki utwór, który po prostu pozwala nam się rozpłynąć. I ja bym chciała Państwu zwrócić właśnie uwagę na, na ten akompaniament w rytmie takiej kołysanki swobodnej, bardzo cichej dynamice. I nagle wchodzi ręka prawa z melodią. I ona się wije w sposób taki bardzo łagodny. Później Chopin zmienia tonację, bo warto zauważyć, że cały polonez to jest w ogóle bardzo ciekawe. Tonacja to jest jakby taki klucz, wokół którego em, powiedzmy, że obracają się nuty i mm, tonacje możemy dzielić na durowe i na molowe. Te durowe to zawsze wesołe. E, molowe to są te smutne, dużo bardziej dramatyczne, pełne patosu. E, I cały polonez, tak jak powiedziałam, jest w tonacji Es-dur. Czyli brzmi to, to jest taka tonacja bardzo bohaterska, jak na poloneza przystało. Chociaż ten jeden polonez y, jest taki jeszcze bardzo wdzięczny, on nie jest heroiczny. Y, ja bym powiedziała, że on jest y, pełen takiej oczywiście brawury i wirtuozerii, y, ale jednak taki dziewczęcy. To nie jest y, po prostu bardzo taki wojenny utwór, powiedziałabym, czy nawołujący do jakiejś bitwy, walki. I właśnie ten początek tego, no, tej części nokturnowej rozpoczyna się w całkowicie innej tonacji. To tak jakbyśmy e, mieli, nie wiem, jakąś, yy, jakąś jedną grupę, powiedzmy, nie wiem, są w niej, teraz będzie dziwne porównanie, ale powiedzmy, nie wiem, mamy koszyk i są w tym koszyku warzywa. I nagle wkładamy tam młotek. On nie bardzo tam pasuje, prawda? I, i mniej więcej takie jest zestawienie tej tonacji G-dur, w której rozpoczyna się Andante spianato, do tego Es-dur. Dużo cieplejsza tonacja i taka już bohaterska właśnie, to usłyszymy w polonezie. Tak więc wiemy już, że lewa ręka będzie kołysała się. To użyte metrum, czyli takie określenie czasu w utworze, określenie tego, jak, jak gospodarujemy, jak, jak nuty mają się poruszać w czasie tak naprawdę. To sześć ósmych, czyli określenie, że jest sześć takich samych jakby wartości w takcie, zazwyczaj u Chopina właśnie oznacza kołysanie. Barcarola, y, kilka ballad właśnie jest w takim, w takim rytmie. Y, I początek jest rzeczywiście wesoły.
A potem pojawia się część molowa, czyli tak jak mówiłam, bardziej smutna i bardziej taka, pomimo tego nieustającego spokoju w tym utworze, jednak e, smutna i trochę bardziej dramatyczna. To jest taki jakby dramat, ale w szklance wody. E, później następuje taka, mm, taki fragment, to jest bardzo dużo wirtuozerii, tak jak mówię, lekkich, takich zwiewnych przebiegów. E, natomiast w, tym, w tej części nokturnowej mamy też część y, taką chorałową bardziej, powiedziałabym, w której występują akordy ba- grane bardzo prosto, ym, wprowadzające w taki stan jakby bezruchu, ale również taneczności. I później znowu wraca ta magiczna, oniryczna e, część nokturnowa, żeby zakończyć się fanfarami e, w orkiestrowej wersji. To są fanfary rogów, które mają w, automatycznie wyprowadzić słuchacza z tego stanu rozmarzenia do stanu pełnej gotowości do pracy. Grane w oktawach. I pochód pełen akordów, który buduje wielkie, wielkie napięcie. Później jakby jest takie chwilowe rozładowanie atmosfery i rozpoczyna się właściwa część poloneza. Polonez to utwór, który oczywiście jest tańcem, polskim tańcem, wykonywany też w dzisiejszych czasach współczesnych, na bardzo ważnych uroczystościach, w metrum trójdzielnym, czyli raz, dwa, trzy, bardzo szlachetny. To polski polonez, który ma właśnie taki bardzo mm, właśnie szlachetny charakter, ale też powiedziałam, że potężny. Jest w tym pewna brawura. I właśnie polonez ma charakterystyczny rytm. Pam, pa, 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 jam, pa, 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 pam, jam, pa, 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 pam, pa. I na tym tle jest, pojawia się właśnie temat w ręce prawej.
W tym polonezie będą pojawiały się trzy różne tematy. Pierwszy, one są całkowicie odmienne, jeśli chodzi o charakter. Pierwszy jest właśnie w tej prawidłowej naszej tonacji Es-dur. Następnie pojawia się temat e, troszeczkę już w innym charakterze. E, to już rozpoczyna się dużo bardziej taki rezolutny, wirtuozowski e, popis w oktawach. Oktawa to jest osiem dźwięków. U pianisty jak, jak zapyta się w środku nocy, co to jest oktawa, to on trzyma, że tyle to jest oktawa. Więc się u mnie rzeczywiście zgadza. To jest taki rzeczywiście bardzo wirtuozowski, popisowy e, fragment, trudny też e, dla pianistów. I środkowa część w tonacji c-moll to jest coś, co znowu wiąże się nam ze smutkiem. Rozpoczyna się jeszcze takim wzburzeniem, ale później jest już temat espressivo, liryczny, piękny, chwytający naprawdę za serce. Następny temat, mówiłam, że są trzy, czyli pierwszy to jest ten. W tym polonezie występuje ogromna ilość takich ozdobników, ornamentów, figuracji, czyli bardzo ruchliwe też jest cała ta faktura. Wiele jest takich drobnych nutek, które trzeba bardzo wyśpiewać u Chopina. Pierwszy temat to jest ten w Es-dur, drugi to jest ten właśnie w c-moll, który jest smutny. I pojawia się jeszcze jeden motyw, który jest w tonacji B-dur. On tutaj wykorzystuje dwudźwięki w takim rozstawie jakby co sześć dźwięków, w muzyce nazywamy to sekstą. To jest takie impresjonistyczne też malowanie barwami. Przepraszam.
No i co? I oczywiście jak na poloneza przystało, potem jeszcze ponownie pojawia się ten główny temat. No i finałowa koda, bardzo brawurowa, pełna wirtuozerii, rzeczywiście w niej jest ogromny blask. Myślę, że to już jest dosyć tej teorii. Miało być trochę edukacji, więc jest, a teraz skupmy się już na sztuce.
Dziękuję bardzo serdecznie za wysłuchanie tego utworu. Chciałam jeszcze wspomnieć, że e, tym utworem Fryderyk Chopin zakończył swoją karierę e, jako pianisty, jako wirtuoza i zamknął e, ten, ten opu, tym opusem dwudziestym drugim, e, zamknął pewien etap e, tego stylu brillant, e, w którym ważny był ten popis, ta wirtuozeria. E, wzięło się to oczywiście też e, z, z mody Paganiniego, wybitnego skrzypka, genialnego skrzypka, który rzeczywiście w dzisiejszych czasach byłby uznawany za takiego idola, można by powiedzieć. Chopin był całkowicie innym człowiekiem i mimo że może przez chwilę był pod wpływem jakiejś mody panującej obecnie we Fran- ówcześnie we Francji, to jednak jego muzyka była czymś dużo głębszym. Przepraszam za zadyszkę. No, trzeba przyznać, że teraz nie wykonuję koncertów w domu aż tak często. Tym bardziej cieszę się, że mogłam się z Państwem na chwileczkę spotkać. Mam nadzieję, że, że ten wieczór był dla Państwa miły i także owocny, jeśli chodzi o dowiedzenie się czegoś nowego też o muzyce klasycznej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia za tydzień.